Cześć, witajcie. Dzisiaj krótki filmik wakacyjny. Jesteśmy w województwie pomorskim. Podążamy sobie nieczynnym odcinkiem linii kolejowej numer 229 i za chwilę pokażemy Wam wspaniały most na rzeczce o nazwie Węgorza. Zapraszam. Oto właśnie linia numer 229 od Kartuz do Pruszcza Gdańskiego. Ona jest czynna, jest tam ruch osobowy, a do Starej Piły nawet towarowy. Końcowy odcinek z drugiej strony, z Lęborka do Łeby, jest tam ruch osobowy, ale tylko w sezonie wakacyjnym. Natomiast właśnie z Kartuz do Lęborka linia jest nieczynna, a my zbliżamy się do tak zwanego Młyńskiego Wiaduktu. Obiekt jest oczywiście mostem, bo przebiega nad przeszkodą wodną. Jest nią rzeczka Węgorza, która do 1948 roku nosiła nazwę Młyńskiej Strugi. Jednak w lokalnej tradycji potocznie to miejsce jest nazywane Młyńskim Wiaduktem. Tuż obok nas znajduje się Rozłaski Młyn, kolonia wsi Rozłazino. Most został oddany do użytku w 1905 roku, a służył do roku 2001.
Jest to most trzyprzęsłowy o długości około 50 metrów, wysoki na 18 metrów. Na starych szynach, które są tutaj, można spotkać jeszcze oznaczenia z datami z lat 50. Ja spotkałem akurat z datą 1958. Miejsce jest bardzo urokliwe. Często też jest wykorzystywane przez amatorów wspinaczki. Także moi drodzy, dzisiaj taki króciutki film z wakacji. Mam nadzieję, że się podobał. Zaglądajcie na nasz kanał, zobaczcie też inne nasze filmy o tematyce kolejowej i nie tylko. A ja się żegnam. Miłego dnia. Cześć.